Lotnicza historia Polski. Sto lat temu w polskim lotnictwie. Na szlaku rajdu pułkownika Rayskiego. dziewiętnastego września. Z Tunisu Rayski i Kubiak planowali lecieć bezpośrednio do Konstantynopola, prowadząc nawigację nad Morzem Śródziemnym według kompasu. Obliczona na dwa tysiące sto kilometrów trasa prowadziła przez Sycylię, Tarent, Brindisi, Otranto, Adriatyk, Albanię i Bałkany. Nad górami Macedonii samolot zaczął być spychany przez silny wiatr z północnego wschodu. Dolatywał do Salonik, gdy ze względu na kończący się zapas paliwa Rayski zdecydował się zawrócić w stronę Aten i przelatując nad Olimpem, tam wylądować. Lądowanie w stolicy Grecji nastąpiło po jedenastu godzinach lotu, o dwudziestej pierwszej. Pokonany tego dnia dystans wyniósł tysiąc sześćset kilometrów. Lotnicza historia Polski.